Dzień dobry moi kochani, witajcie wszyscy przeserdecznie w kolejnych Heroesach szóstych na kanale. Na dzień dobry, przepraszam za wczorajszy brak odcinka, ale byłem w miejscu, w którym e, stworzyłem sobie trochę nowych rzeczy na łapach. Nie wiem, czy to widać, więc nie wyrobiłem się, więc przepraszam najmocniej. I przepraszam, że dzisiaj ten odcinek też jest tak późno, ale kurde, ostatnio w ogóle jestem totalnie, totalnie nie, mm, nie, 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 nie w rytmie do działania. Yy, tak czy siak wracamy sobie do Heroesów szóstych. Wracamy sobie do, do tej misji, dobrze nam wszystkim znanej. Będziemy sobie ją kontynuować, słuchajcie, i mam nadzieję, że już dzisiaj troszeczkę dalej sobie znajdziemy. Słuchajcie, jeszcze jeden update. Patrząc na kanał sobie uznałem, słuchajcie, parę rzeczy. E, przemyślałem, przemyślałem sobie parę rzeczy ostatnio e, związanych z kanałem i e, nie będziemy prowadzić Heroesów piątych wraz z... A po co tu przyszedłem? Aha, bo ja chciałem ulepszyć sobie, tak? No ale to możemy poczekać sobie jeszcze przy okazji do... A bo was nie mogę ulepszyć? Nie mogę was na razie ulepszyć, dobra. Nie będziemy sobie prowadzić yy, Heroesów piątych wraz z szóstymi. Yy, będziemy sobie robić, na razie spróbujemy w ten sposób zrobić, że poniedziałek, piątek będą Heroesy szóste. Yy, jeszcze. Poniedziałek, piątek będą Heroesy szóste. Yy, w weekendy zaś, czyli sobota, niedziela, będą się pojawiać Heroesy piąte. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować, słuchajcie, ale mam nadzieję, że to będzie git. Czemu taki mały przyrost mam? Serio takie małe przyrost tutaj są? Czy, czy, czy coś jest nie halo? Czy ja się znowu z czymś zawaliłem? Co? Yy, bardzo możliwe, że się z czymś zawaliłem, no ale okej. No i słuchajcie, i tak sobie na razie zostawimy. Yy, piąteczkę scenariuszy na weekendy sobie zostawimy. Yy, a szóstkę, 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 szóstkę normalnie będziemy yy, normalnie sobie będziemy trzymać od poniedziałku do piątku. Dobra, czekajcie, niech ja tylko sobie przypomnę, co ja tutaj miałem zrobić. Co? Aha, miałem przejść przez ten portal chyba, tak? No dobra, na razie chodźmy tutaj do fortu. E, chodźmy do fortu, słuchajcie, i w forcie sobie tutaj jeszcze e, wyrekrutujemy te jednostki, które są do rekrutacji. Powalczymy sobie tutaj. Czemu to jest niczyje? Okej. Okej, spoko. E, przy okazji jakieś zadanie wypełniliśmy, nie? Spoko. E, chodźmy sobie do tego mm, fortu. Strasznie mały ruch mamy, trzeba tę logistykę faktycznie zainwestować. Chodźmy sobie do tego fortu, wyrekrutujmy. A, nie możemy rekrutować. Szukać tam daje pięćset golda na dzień. Dobra, nie do końca czaję, jak te forty jeszcze działają. Mi tam wszystko pisaliście, ale ja nie, jeszcze nie w stu procentach to wszystko rozumiem, wiecie? A przyłączyli się do mnie, okej, no to super. Yy, I tak, i jeszcze jedna rzecz co do tych uciekających jednostek. Tutaj też dostajemy ponoć expa za to. Yy, I przy okazji mamy drogę krwi i drogę łez. Jeszcze nie jestem na to gotowy, póki co mamy więcej w drogę łez. Spoko. Yy, czy da się to gdzieś tutaj sprawdzić, co to daje?
Czy nie da się tego sprawdzić? Yy, jaka jest różnica między tą drogą łez a drogą... Yy, bo to rozumiem różne buffy będzie dawało. Aha, w ten sposób to działa. Mm, że generalnie ponoć nie ma gorszych i nie ma złych. W sensie nie ma, nie ma lepszych i nie ma gorszych rzeczy, jeśli chodzi o te, co wynika z tych drogi, z tych dróg krwi i dróg łez. E, że po prostu zależy bardziej od, od stylu grania, nie? pięćset expo od razu spadło, ciekawe. E, no ale spoko. Mm, zaatakuj jak najbardziej. Ciekawe walczą. Nie no, spróbujmy to rozegrać. Te laski się tutaj nam re- będą regenerację wrzucać, więc całkiem spoko. Na pewno tak. Ym, was do drugiej linii chcę dać. Bądźcie sobie gdzieś tutaj. Jedyneczkę jedną tutaj. Coś takiego on zrobił chyba. I to będzie w miarę git. Wy możecie niestety... A, wy macie obszar... A nie, wy nie macie obszarowego czaru, tylko oni mają tę swoją zdolność. Dobra, jedna ta padła. W sumie szkoda, że padła, ale okej. Najważniejsze, najważniejsze jest to, że dajesz to. Najważniejsze jest to, proszę ja was, że, e, że przy, przyjęli ci gwardziści. W sumie ty tutaj jeszcze podejdź. Pozgarniasz sobie jeszcze trochę na siebie, nie? Choć może i to bez sensu. Ty nie możesz uleczyć nikogo? Dlaczego ty nie możesz uleczyć? Skrzesiliśmy trzy, spoko, ale ty powinnaś móc chyba leczyć jeszcze, nie? W sumie dałem dupki, że tutaj stoję tym wszystkim. No ale okej. One mogą jeszcze raz strzelić? One chyba mają ten, e, naturę raz, nie? Mogą to zrobić, czy nie? Zaraz zobaczymy. Czy będą nas znowu walić? Nie, nie walą w nas, czyli jest git. Czyli może jeszcze rzadziej mogą to robić, nie? Ciulwi. Znaczy tak, bij tutaj. E, widzę, że ci wskoczyły moralki. Bij tutaj. Tutaj te jedynki już zabijesz. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy mamy jeszcze jakieś straty, czy nie. Żyję nadzieją, że nie mamy strat. Nie? Nie, nie mamy już strat. No i zajebiście, o to chodzi. Elegancior. No to czyli naklepane, to jakiś hełm mamy. Plus dwa do przywództwa, coś tam na błyskawicę. Żywiołak ziemi, to mnie ciekawi, słuchajcie, to mnie mega, mega ciekawi, nie? Przy okazji kończyłem się tydzień, więc... Ciekawe, zapiszmy sobie na Z trójeczce, spoko, zapisano gierkę. No i wbijajmy w ciebie. Zaraz będziemy musieli przejść przez portal jeszcze. Żywiołak ziemi, no zaatakuj, jestem mega ciekawy, jak wyglądają te żywiołki ziemi. No widzę, że nie są jakieś mega mocne, jeden tylko nasz ten zdech. Pytanie, czy one są w stanie strzelać czarami jakoś, nie? Co to rzuciło? Regeneracja, skamienienie na jednostce kapłanka. Okej, straciliśmy akcję pod wpływem tego skamienienia, nie, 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 nie. Ale wyglądają no kozacko, nie? Wyglądają kozacko. W ogóle jak ich pierwszy raz zobaczyłem, to pomyślałem, że to są jakieś enty w ogóle. Ale no to nie są enty, ale wyglądają mega, mega fajnie. Muszę przyznać. Okej, to jest ten sztandar do morale. Jak przy nim będziemy, to będziemy moralki dostawać, nie? Spoko. Błyskawica, co to?
sto siedemdziesiąt jeden, w ten sposób zadajemy, okej, o połowę mniej. A pierdolnij mu tą błyskawicą. Spoko, coś tam mu zadaliśmy, nie? Dobra, wydefendujcie w gruncie rzeczy. Defenduj, defenduj, defenduj. Chyba że to ulepszenie tej kapłanki dopiero nam daje możliwość, e, wiecie, na ten... E, no, wiecie na co. Wiecie, wiecie. Na, e, proszę państwa, te wskrzeszanie się, nie? Dobra, tutaj mu dalej w zasięg nie wejdziemy, więc jak najbardziej bij go tutaj od dołu. Zawsze parę tam e, punktów z życia mu zabierzemy, nie? Proszę bardzo, jaki ładny atak. Jeb się spiki, szmaciarzu. E, ty tam już się nie wbijaj, bo się wbijesz mu tylko w zasięg. Słabo jeszcze możemy mu tutaj przywalić, dobra. A czy mogę mu przywalić znowu błyskawicą? Nie, nie mogę. O nie, a to mi regenerację zabrało. Ło, ale gówno. Ojej. Ojej, bardzo źle. Bardzo źle, bo ja miałem nadzieję, że... Ja miałem bardzo dużą nadzieję, że... Że regenerację będę mógł rzucić. Dobra, jeszcze żyjemy. Spoko, kontratak od każdego dostał. Na pysk. Mm, many dalej nie ma, dobra, mana tutaj nie przyrasta turowo, <laughs> trzeba o tym pamiętać, nie? Będzie kontratak, no będzie kontratak. Wbijaj w niego. Czyli straty są nieuniknione w tej bitwie, widzę. Są dość twardzi, sukinsyny, więc e, no niestety. Ktoś musiał zginąć, bo ktoś, ktoś tak musiał przyjąć kontratak na pysk, nie? Więc ktoś tak czy siak musiał zginąć. Niestety szkoda, ale nic już nie poradzimy. Dawaj tysiąc pięćset expa. Coś tutaj zdobywamy. Kolejny poziom, spoko. Eee, pójdźmy w tę logistykę może. Co tutaj mamy? Zestaw włóczęgi jakiś, sandały tancerza wiatru, relikwia, przedmiot z zestawu, spoko. Eee, ciekawe. Ale na razie tak, daj mi, proszę pana, gdzie jest ta logistyka? Ponoć jest mega O P. Chodźmy, bierzmy ją więc. E, chodźmy tutaj, mamy nowy tydzień, możemy sobie dorzucić jakieś jednostki, nie? No właśnie, i tak mamy wszystko tutaj do, do rekrutacji możliwe, więc sobie to dorzucimy od razu. dziesięciu strzelca, piechotą nie chodzi, jak ja to mawiam. Daj mi jedyneczkę, ten lepszy sobie stack zostawimy. dziesięć jeszcze tych kapłanek. No i co? Spróbujemy przejść przez portal? Spróbujmy. O, tu jeszcze złoto jest. Ja go nie widziałem. No i teraz spróbujemy sobie przez portal przejść. Wbijaj. No i zobaczmy, co tu się wydarzy, nie? Co się tutaj dalej będzie działo. Jak już jakąś cutsceneczkę mamy. No mamy.
Okej, nie wiem do końca, co to miało być. Yy, co taka scenka miała oznaczać, ale spoko. Dostaliśmy w ogóle siepaczy, spoko. Rozmieść jednostki na polu bitwy. No ja chcę rozmieścić, a nie mogę. A, bo ich nie mogę dotknąć, okej, spoko. No a ci chłopaki tutaj mogą stać. No dobra, spoko. Yy, co to za chujowa armia? To jest kusznik, a my też mamy kusznika? Tak, też mamy kusznika. Mm, każdy bohater ma dostęp do zdolności frakcji. Jest to unikatowa zdolność dostępna dla bohaterów danej frakcji. Mm. A co to nam daje? Okej, spoko, ale ja tego nie chcę. Chyba. No chyba tego nie chcę, więc chyba po prostu bij w kogoś, nie? Albo błyskawicą przydłub. Czekajcie, błyskawica marnuje... Hmm, nie dowiem się. Ilość jeden. Cokolwiek to znaczy. Ale tak, to nie wiem, czy to marnuje manę, czy to nie marnuje many. Tak. Na pewno dwadzieścia pięć many kosztuje na stare generacje, która jest mega O P i której chcemy sobie używać na pewno, nie? Czy ktoś już nam zdechł? Dobra, wiemy. Czy ktoś już nam zdechł, co? Mm. Ginie dwóch, dwie kapłanki zginęły, tak? Rzuć regenerację na kapłankę w takim razie. Niech ona się tutaj ożywia trochę. No i ładuj w niego. Dobra, spoko. Przynajmniej jedno z twoich stworzeń typu siepacz musi przeżyć. Okej. Czekajcie. Nie wiem, czy coś dobrze słyszę, czy nie słyszę. Nieważne. Ej, no to co? To wbijaj w niego w takim razie. Jeśli ty się patrz, tutaj nie musisz walczyć. A, na ciebie to nie działa, to tylko działa na nasze jednostki. No dobra, no to rzuć mu to. Niech ma sobie, nie? Niech sobie chłopaczyna ma. Ty się wbijaj. Kontratak zgarniesz, to jest git. Teraz wbijasz ty. Ty jesteś kurwa niezniszczalny, tutaj też mordujesz. Spoko, nie boli. I kontratak jeszcze od tego gwardzisty. Zajebiście działa ten gwardzista, muszę przyznać. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ten gwardzista. Fajne jednostki. To jest ten jakiś elitarny gwardzista. Nie pomiń, spoko, nie musimy tego walczyć. Pretorianin to jest, o właśnie, pretorianin. Jeszcze jeden ruch masz, no to wbijaj jeszcze raz w niego. Ze szczęściem spoko, pomijamy to, bo to nam to nie jest mega potrzebne jakoś do życia. Wjedziesz w niego? Mm, ty w niego nie wjedziesz, dobra. Podejdź o jedno. Yy... Ty w zasadzie, kapłanko, nie jesteś tutaj totalnie potrzebna. Ja cię trzymałem, bo myślałem, że będziesz miała te leczenie. Ale na ten moment widzę, że go jeszcze nie masz, więc no totalnie, totalnie mi tu nie jesteś potrzebna. Defenduj. Się wskrzeszasz, nie? Tyle dobrego. Dobra, jeden padł, szkoda. Szkoda, ale jak mus to mus. Ładuj się tutaj. Super. Coś tam ci zadaliśmy. Kurwa, kolejny pretorianin mi padł. Yy, masz kontratak, masz kontratak. Ilu ich jest?
Jeden? Dobrze widzę, czy źle widzę? Że jest jeden. Jeden jest, dobra, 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 dobra. Zabijaj. Super. Teraz tak, ten nasz pretorianin. A, znowu ty masz ruch. Yy, czekaj. Się błyskawicą możemy w ciebie pierdolnąć na przykład, to jest git. Mm, złej tu chwilę. Wbijaj się tutaj. Będziesz bliżej tego kusznika jego. Spoko, wywaliłeś mu. piętnastu zabiłeś w ogóle, ładnie. Naprawdę ładnie. Spróbuj. Piątka padła. Tutaj już raczej go wykończycie, chłopaki. No, a tam został jeszcze ten kusznik jeden, do którego ja w tej turze niestety nie dojdę, więc on jeszcze ma szansę oddać strzał we mnie. Niepotrzebnie wszedłem tutaj tą kapłanką. Ajajajajaj. Ty defenduj już się paczu. E, czy ta trójka mi coś tutaj zrobi? Nie za wiele. Luzik. Zabijamy cię w takim razie. Trzeba many połapać. Trzeba połapać many na tę regenerację, żeby była większa ilość, nie? Bo ta bitwa też taka niefrasobliwa była. Dość. Muzyczka trochę jak z Raymana pierwszego.
Tym razem ci się poszczęściło, ty, orkofilu.
Orkofilu.
Słyszałeś, kralu? To chyba zniewaga.
<laughs> Popieśćmy ich po orkowemu.
Mhm. I co, będziemy się z nim pizgać? Dobra, mamy tutaj odkryty teraz ten, fajnie. Niedaleko jest wojownik, który ma misję do zaoferowania. Mm, Pokonaj trzech bohaterów frakcji Przystań. Karłow jakiś, spoko. I oni siedzą w fortach twierdzy. Ciekawe. Ty jesteś kim? Martina. Martina. Martina, Martina. Yy, przyłączcie się do mnie, czy chcecie walczyć? Jak chcecie walczyć, to mi się to chyba nie za bardzo widzi. Ulgan, kim ty jesteś?
Książę wilków, pokazywać mały chłopiec walka. Orkowie zabić straż, zabrać chłopiec.
Porwaliście bratanka Gerharta. Zakładnicy. To ryzykowna gra.
Nie, zadzierać z orkami ryzykowna gra. Wilk zabić dzieci orków, orkowie nie płakać nad dzieci wilka.
Okej. Okay. W pewnych sytuacjach musisz wybrać pomiędzy drogą krwi a drogą łez. Jeśli wybierzesz dla swojego bohatera drogę krwi, postanowi on narzucać innym swoją wolę. Jeśli wybierzesz drogę łez, bohater postanowi słuchać innych przed... Nie doczytałem, wybaczcie. Ulgan, książę Wilkodara. Mogę negocjować. Zabij orków i uwolnij zakładnika. No nie mogę ich zabić. I tak bym ich chyba nie zabijał. Ponegocjujmy.
Kiedy wilk opuści ziemię orków, dziecko opuści ręce orków.
Ten chłopiec jest krewnym cesarza. Zabicie go może wywołać straszliwy odwet.
Nie gorszy niż los najmniejszych dzieci najbiedniejszych orków.
Okej. I co? Dalej z nim ten, czy nie? Możemy z nim pogadać? Nie możemy. Czyli on tutaj jakby dalej będzie źle, na, źle nastawiony do nas. Właśnie taką mam nadzieję, że się do mnie przyłączycie. Panowie kusznicy, więc zbiorę. Pierścień przywołania, plus jeden do mocy magicznej, plus dwadzieścia do many. Zajebiście, na tym mi zależało, bo many mi tutaj brakowało pod względem tej właśnie regeneracji. Czekajcie chwilkę, tylko sobie na chwilkę tutaj mm, pykniemy. Pyk, pyk, kamerka, światła, kamera, akcja. Jesteśmy, dzień dobry. Widzimy się i słyszymy się w kolejnych Heroesach szóstych na naszym kanale. Eee, no i właśnie, tutaj możemy ich ścigać, a możemy ich zostawić. Jak rozumiem, będziemy ich ścigać, to dostaniemy do tej e, krwi, tak? Do ścieżki krwi, a do ścieżki łez, jeśli ich zostawimy. Zostawmy ich tym razem. Dostaliśmy dziewięćdziesiąt osiem expa i plus dziesięć do, e, do tej ścieżki drogi łez. Spoko. Mm, w gruncie rzeczy możecie dać znać. Zniknij już. Szmaciarze, nie chcecie. Halo. Dobra, może zaraz zniknie. Swoją drogą możecie dać znać, czy... Yy... Okej, bohatera wreszcie będziemy mieć drugiego, na to wychodzi. Mm, dajcie znać, czy chcemy iść w tę drogę krwi, czy, czy w tę drogę łez, nie? Bo to jest ciekawe, nie wiem, co, nie wiem, co tu mi się dzieje w ogóle, to mi nie chce zniknąć. Może wejdziemy do zamku, to zniknie? Znikło, fajnie. A to jest fort, a nie zamek. Ja chcę do zamku i tutaj aulę bohaterów, która możemy zbudować, tak? Super, czyli tawernę. Spoko, za dwa koła. I możemy sobie tutaj teraz kogoś rekrutować. Okej. Okej. To jest kurwa ork? Wygląda jak ork, nie? Wygląda totalnie jak ork. Wygląda jak jakiś ork. Ork, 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 ork. Widzę, że macie różne armie. Macie... Dobra, no to już wiem. Macie różne armie, macie mistrzostwo leczenia, macie różne rzeczy. Magia, moc. Z dwa do przywództwa. Moc. Czyli tutaj widzę, że bohaterowie znowu się dzielą na coś takiego bardziej trójkowo-czwórkowego niż piątkowego, że mamy bohaterów jakby bardziej stricte pod statystyki, bardziej stricte pod atak, wiecie, tego typu rzeczy i mamy bohaterów właśnie czarujących, nie? Gdzie liczy się magia, gdzie te statystyki ataku, obrony, morale nie są aż tak potrzebne. Ciekawa koncepcja, muszę przyznać. No taki powrót, taka próba połączenia tej klasyki Heroesów trzecich, czwartych z, z tą nowoczesnością, która była, która się ujawniła, pokazała w piątce, nie? Dobra, no szczerze mówiąc, nie będę się tu jakoś długo rozwodził nad tym. Tak szczerze, te cipy mnie nie obchodzą totalnie, bo ja ich nie lubię, mega. Mega ich nie lubię. On wygląda na chyba w miarę wpytę bohatera, ten Lord Hart. Lord Hart w ogóle brzmi fajnie, więc Więc to też jest spoko. Plus dwa do przywództwa to też brzmi fajnie. Ale ty masz jakąś inną tą, nie? Czemu ty masz taką złotą otoczkę? I ty w sumie też masz złotą otoczkę. A ty też masz inną otoczkę. Rycerz, rycerz, kleryk. Kleryk, kleryk, kleryk. Czekajcie, bo to, to, to nie jest taki hop siup teraz, jak wam się wydaje. E, co ty masz? Masz dziesięciu łuczników, dziesięciu, sześciu gwardzistów. Mm, słabe. Masz oświecenie pedeki, spoko, ale tutaj raczej walczyć nie będziesz. Ciebie bym wziął. Chociaż. To jest też fajne, to plus dwa do przywództwa. Kapłanki plus trzy na tydzień. Ty, no to jak ty masz siedzieć tylko mi na chacie. Jak ty tylko masz tutaj siedzieć i nic nie robić, to w sumie dawaj, będziesz zwiększać nam przyrost tych kapłanek. Tak jeśli tak to działa, no to spoko. Okej, w ogóle widzę, że możemy tych bohaterów mieć nasrane od razu na dzień dobry w ciul, nie? No dobra, jest to ciekawe. Na pewno jest to ciekawe. Eee, czy tutaj w tym forcie mamy coś do zgarnięcia? Nie, czyli to działa faktycznie tak, że albo w forcie, albo tutaj się rekrutujemy, tak? Zresztą zobaczymy to zaraz. No i mamy kolejnego bohatera, fajnie. Tylko co ja mam nim do roboty? Chyba nie za wiele, nie? Eee, w gruncie rzeczy możesz tutaj iść i nie wiem, no będziesz tam czyścić coś po mnie, nie? Idź no, idź. A, mogłaś sobie ulepszyć, to wycofaj się <laughs> z powrotem, wracasz. E, mogłaś sobie ulepszyć te swoje jednostki. dwadzieścia jeden tych kapłanek, to są te leczące się już. Westalka, o właśnie, westalki się leczą. No na szczęście one nie są zbyt mocne. One mogą się właśnie leczyć, ale nic więcej tam za bardzo nie, nie robią, więc jest ludzik. Walka z nimi. Tak właśnie myślałem, że się skończy. Okej, i wreszcie przeciwnicy mają też swoje tury i normalnie zapierdzielają w nich. To jest spoko. Szczeniak w niewoli, musimy odbić siedlisko orków. Okej, czyli to jest ta misja, którą przed chwilą tutaj dostaliśmy. Mamy tartak, spoko. Pretorianin, no to z sobą sobie możemy powalczyć. Akceptuj, pewnie, że tak. No jak się przyłączacie, to kurwa, no pewnie. Żywiołak powietrza, wygląda jak jakiś piorunowładny, nie? No i co, mam tutaj armię wilka jakąś. A, o tobie zapominam. Mam tutaj jeszcze jakąś armię wilka, więc na pewno sobie z wilkiem powalczysz. Dobra, to w sumie tam nie musisz iść. Ulepszmy... A, to są kusznicy, a nie ci. Ja myślałem, że ty gwardzistów masz. Dobra, się jeszcze i na dupie. I mogę cię zzetkować? Nie, klikając zetkę wchodzę do zamku. Czujecie temat? No dobra, no niech będzie. Okej, się w forcie wrócił z tego fortu. Sądzę, że to nie będzie jakieś wielkie wyzwanie. Cutscenka jakaś? Nie. Sądzę, że to nie będzie jakieś wielkie wyzwanie. Trochę armii ma, ale mimo wszystko chyba nie na tyle, żeby nas to jakoś bardzo, bardzo zabolało. Eee, wow. Okej. Rozegrajmy, bo jest to co najmniej niepokojące to, co tutaj widzę, ale...
Eee, Okej, czy tutaj już masz normalnie mury? No dobra, spoko. Skiraj się gdzieś tutaj. W gruncie rzeczy on chyba nie ma czym... Nie, on ma tam czym strzelać, no ale to nie będzie miał aż tyle do postrzelenia, co i my. Zawalczmy. No, trzydziestu kuszników ma, jak się ich szybko pozbędziemy. A zgaduję, że się ich szybko pozbędziemy, to będziemy mogli sobie na spokojnie wrzucić tą regenerację. Już możemy sobie ją wrzucić, a nie możemy. Dlaczego? Kurwa, ile ja mam przyrostu many na dzień? Trzeba to sprawdzić zaraz, bo mnie to już zaczyna irytować. Dobra, wywal mu w takim razie też. Reszta niech tutaj defenduje. No i po prostu stoimy w miejscu. Nie mamy tej westalki, to jest szkoda. To jest mega szkoda, że, że jej nie mamy. No ale nic, po prostu stoimy w miejscu, trzeba jego kusznika tutaj po prostu wykończyć, nie? dwudziestu jeden ich jest, znowu mi tutaj w nie sieknie. Jeszcze piorunem jakimś tutaj sieknął, skurwysyn. No ładnie te cipy dostają moje, ładnie. Muszę to przyznać. Wbijaj w niego. Czterech ginie, spoko. Walisz tutaj jeszcze sześciu. Dobra, to już chyba nie robi nic. Nic wielkiego mi to nie zrobi. stu dwudziestu ośmiu Pretorian się teraz wbija na rejon po prostu. Aj, mogłem mu dać te. Tego anioła stróża, nie? Ojej. Ale się odsłoniłem, w sumie nie, nie pomyślałem o tym. Dobra, wbijaj w niego. Bez kontrataku, więc jest git. Bez kontrataku, więc jest git. Jeszcze raz, moralki siadły, fajnie. Tutaj się zesrasz, dalej kontrataku nie mamy, więc walisz. Ta szóstka to już tutaj niewiele porobi, jeśli mam być szczery. No ale dalej jest w stanie zabić, nie? Dalej jest w stanie zabić. Dobra, wykończ już go. Dziękuję bardzo. Kontraatak. Dobra, daj mu to. Niech chłop ma. Przy okazji możesz w niego sieknąć błyskawicą, w nią możesz. I to jest wpyte. Wbijaj się w niego, zabij go już. Okej, nie zabiłeś, ale już jakby teraz zabijasz. Mm, no i zachęcamy cię do wyjścia do nas. No właśnie. O to się martwiłem, że teraz będziesz tam, tam stała i, i się srała tylko, nie? No musimy ci przebić mury. Yy, w sumie nie musimy ci przebijać murów, przecież my możemy cię ostrzelać po prostu. Zapomniałem o tym, że my cię możemy tutaj dziarsko ostrzelać. Yy, czy Sławoj? Nie, Sławoj już nie może żadnego ruchu wykonać, okej. Wait, wait w takim razie. Dobra. Defend, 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 defend. Wal katapulto. No i jesteś rozgromiona, pani kapłanko. Bez problemu. E, no w sumie straty są, są, są dalej dużo, dużo większe niż się spodziewałem, że będą, jeśli mam być szczery, ale no trochę ją zjebałem. Dobra, mamy fort twierdzy, fajnie, przejęli, przejęliśmy te kopalnie tutaj naokoło, to jest mega wpytka. E, zaraz w sumie możemy tutaj tę naszą cipę wysłać, żeby tutaj pozgarniała tę resztę rzeczy. stu czternastu gwardzistów? Mm. Okej, uciekaj na razie. Jeszcze sobie z nimi na pewno zawalczymy, tylko że ja bym potrzebował, słuchajcie, porobić sobie pięknie dwie jedyneczki. One mi się mega przydadzą. Z...
dwadzieścia cztery, pamiętajcie. dwadzieścia cztery. trzydzieści jeden, pięć na turę. Ile mamy mocy magicznej? E, tutaj. Mm. Chuj wie. E, co to mamy? Moc magiczna, zapewnia wszystkim ok. trzy, obrona przed magią dwa. E, bo mi kiedyś mówiliście, ale to najwyraźniej nie, nie w tej grze, że tam ileś mocy magicznej bodajże e, to tam się przekłada na dzienny właśnie ten. Na ten dzienny przyrost many, ale, ale najwyraźniej tutaj nie. Albo też się przekłada, ja jestem kurwa głupi i tego nie widzę. Jest to też możliwe. Dobra, zamień się miejscami z tobą. Jedyneczka niech się tutaj wycofa, ty sobie tutaj staniesz. No i dobra, klepiemy się z wami. Ważne jest to, że mamy wreszcie te wskrzeszenie, nie? Regenerację nawet. Nie, wbijaj w tego na dzień dobry. Yy, ale ty miałeś tam uderzyć. <laughs> Spoko. Mm, Okej, taki masz ruch. Waituj. Dawaj na Pretoriana. sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia pięć ich jest, więc całkiem, całkiem przyjemna ilość, muszę przyznać. Wbijasz, no i on ci nic nie zrobi. Fantastycznie. Jeszcze jeden cios masz. Wow, zajebiście, wbijaj. Ósemka. No jakieś mega obrażeń oni nie biją, jeśli mam być szczery, nie? Mega obrażeń to oni nie biją. No ale najwyraźniej jest to wystarczające. Wbijasz. Cudnie. Kapłanka też niech wbije, okej, niech wbija. Bo wszyscy po prostu się w ciebie teraz wbijają jak kurwa w masło, nie? Jebać bastion. Kutas w ciasto. Odejdź. Wal, wal. W Pretorianina miałem nadzieję, że uderzysz, ale przynajmniej zadziałało zajebiście, tak jak miało zadziałać. Wbijaj się tutaj. czternastu, dwóch padło, spoko. Bez kontrataku wbijasz. W sumie niepotrzebnie, bo no właśnie. No ale spoko, to i tak ten przyjmujesz trochę na pysk, nie? Kurwa, kurwiają mnie te kapłanki, są strasznie fatalne. A, my mogliśmy regenerację wrzucić, właśnie na to czekałem, a tego nie wrzuciłem. No widzicie, jak jestem głupi? Głupi jak but. Wbijaj w niego. A widzę, że te jednostki są naprawdę mocniejsze, są o wiele bardziej wytrzymałe niż, niż w Heroesach piątych. Przynajmniej tak mi się wydaje, że takie są. Dobra, daj mi regenerację na was, bo wy trochę straciłyście hapsa. Wywal mu. Mm. Wywal mu.
Odejdź. Odejdź. Aj, kontratak go zabijesz. Szkoda, zmarnowałem dwadzieścia pięć many. Jakbym to szybciej rzucił, by nie byłoby problemu, nie? No i mamy kolejny level, dzień dobry. Fajnie go zdobyć. Kolejne expy, dzień dobry, fajnie je zdobyć. Tutaj też odwiedzono. W co inwestujemy sobie ten levelik, co? Znajdowanie drogi może? Brzmi fajnie, ale mówiliście mi, że te posiłki, tak? Czy jak to się tam nazywało? Gdzie to było? Nie, nie. Posiłki, że to jest ponoć dobre, inwestujemy w to. To też mi się wydawało dobre od, od samego początku, że tam dostajemy, z tego co ja rozumiem, dostajemy dodatkowe jednostki, nie? Przy bitwie, więc no kurwa, już nic pytam. Kim ty jesteś, śmieciarzu? Hmm, kimś tam jesteś, no. W gruncie rzeczy się ciebie nie boję za bardzo. Ale moi kochani, mamy prawie pół godziny odcinka, więc póki co dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. I jeśli dobrze liczę, to dzisiaj mamy piątek, więc widzimy się dopiero w poniedziałek w Heroesach szóstych. Jutro zachęcam was do obejrzenia sobie Heroesików piątych i scenariuszów z Heroesów piątych właśnie. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się moi kochani. Cześć!